Keniu przy budowie jednej z największych bazylik na świecie. Mówi, że najbardziej zszokowani są mężczyźni, którzy nie mogą uwierzyć, że za sterem dźwigu siedzi.
Dlaczego mnie zamknęliście? Chyba że to zrobił, żeby nam nie dać prezentu. Nie denerwuj.
Kiedy patrzę hen za siebie, tamte lata, co minęły, czasem myślę, co przegrałem, ile diabli wzięli, co straciłem z własnej woli, ile przeciw sobie. Co wyliczę, to wyliczę, ale zawsze wtedy powiem, że najbardziej mi żal kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, pierzastych kogucików, baloników.
To samo 500.
Substancje pochodzenia głównie roślinnego o pewnym działaniu fizjologicznym na organizm ludzki i wyższe organizmy zwierzęce. Co to są alkaloidy? Proszę bardzo, pan Adam.
To samo 400.
Są to tlenki zawierające w